Seriale są obecnie bardzo modne, to może i ja wpiszę się w ten trend. Mini serial, taki mini mini. Pierwszy odcinek był poświęcony pudełku, a drugi odcinek, czyli ten, będzie opowiadał o jajku. Niestety wszystkie zaskakujące momenty pojawiły się w odcinku pierwszym. Teraz uczciwie zapraszam tylko na powtórki dla tych, którzy mają ochotę pobyć ze mną kilka minut. Plastikowe płaskie jajko ma szwy, trzeba je zetrzeć papierem ściernym, a następnie pomalować jeden raz białą farbą akrylową. Papier ryżowy wydzieram zajączka, który pasuje wielkością do mojego jajka. Do przyklejenia jak zwykle użyję kleju do decoupage, posmaruję powierzchnię, przyklajstruję papier ryżowy i wszystko od góry zamażę klejem. I to jest oczywiste, ale żeby zajączek ładnie leżał na jajku, musimy go trochę ponadzdzierać. Najlepiej zrobić to w miejscach, których później nie będzie widać, czyli gdzieś koło nogi albo przez bukiecik kwiatków. Czym więcej, tym lepiej, no ale ważne, żeby nie zniszczyć przy tym obrazka. A przyklejać trzeba takie podarte cudo ostrożnie. Ja takie podarte kawałki przyklejam po kolei. W ten sposób elegancko nakładam jeden kawałeczek na drugi. Tworzą się zakładki, ale nie szkodzi, bo zakładek nie widać. Gdybym papieru nie naddarła, zamiast zakładek zrobiłyby mi się marszczenia, a marszczenia są grubsze i już nie tak łatwo je ukryć. Więc odważnie nadzdzieramy, przyklejamy i gotowe. Gdy klej wyschnie, jajko maluję lakierem akrylowym matowym. Pudełeczko na bokach przyciemniałam rozwodnioną farbą, ale tutaj taka rozwodniona farba by ściekła. W przypadku jajka rozdrabiam dwa kolory, jeden prawie biały, a drugi jest kolorem docelowym. W pierwszym kroku powierzchnię gruntuję taką prawie białą farbą. A gdy wszystko jest jeszcze mokre, biorę ciemniejszą farbę i delikatnie przelatuję i cieniuję brzegi. Farby się ze sobą łączą i to daje całkiem fajny efekt. Gąbeczka robi mi delikatny efekt piany, czyli bąbelkuje mi farbę, ale nie szkodzi, gdy wszystko wyschnie, nie będzie tego widać. W pudełku brzegi obchlapałam i tutaj także boki jajeczka zostaną obchlapane. A jeżeli coś nie ma być pochlapane, to to po prostu przykrywam kawałkiem kartki. Wyszło tak. Wycięłam sobie szablon z papieru, zaznaczę obszar na jajku, do którego mają sięgać palemki. Konturówka w kolorze orzechowym. A gałązki palemek robimy tak, to naprawdę bardzo prosta rzecz. Jajko palemkuję w dwóch etapach. Najpierw jedna strona suszę, a potem druga. Nie czekam, aż gałązki wyschną, biorę białą konturówkę i robię kotki. A kotki to po prostu kropki, maluję je raz z jednej, raz z drugiej strony gałązki. Małe, duże, gęsto, rzadko, robicie jak chcecie. Wszystkie kotki wychodzą pięknie.
Tajemnicą sukcesu palemek jest etap trzeci. Teraz w pocie czoła należy domalować łuskę, która okrywa kotka. Czyli robimy kropeczkę i delikatnie ją rozciągamy w kierunku gałązki. To jest naprawdę proste i nie może się nie udać, a jak ktoś ma stracha, to można sobie popróbować z boku gdzieś namalować ze dwie gałązki, a potem lecimy. Na jajku już lecimy, bo szkoda konturówki. A teraz wystarczy wysuszyć, dołożyć sznureczek, kokardkę i gotowe. Cały gotowy świąteczny komplecik prezentuje się tak. A za chwilę na górze pokaże się film z pudełkiem. Jeżeli macie ochotę, to możecie w niego kliknąć i pudełko pooglądać. Jak zwykle listę artykułów potrzebnych do produkcji takiego jajeczka i pudełka zamieściłam w opisie filmu. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello.pl.